Na magazyn sportowy zaprasza Irish Pub, Klub Nocny Orbita, sponsor sekcji piłkarskiej Klubu Sportowego Siarka.
W dzisiejszym magazynie sportowym zapraszam na relację z meczu 21. kolejki Tauron Basket Ligi pomiędzy Siarką Jezioro Tarnobrzeg a AZS-em Koszalin. W 21. kolejce Tauron Basket Ligi do Tarnobrzega przyjechał AZS Koszalin, dowodzony przez doskonale znanego kibicom koszykówki trenera Andrzeja Urlepa. Lepiej niedzielne spotkanie rozpoczęli gospodarze. W szóstej minucie po trafieniu fenomenalnie usposobionego strzelecko Lamarshalla Corbetta Siarka prowadziła 20-9. Ostatecznie kwarta zakończyła się zwycięstwem Siarki 25-18. Corbett po 10 minutach gry miał już na koncie 11 punktów. Druga kwarta zaczęła się od celnego rzutu Tillera, ale już 2 minuty później przewaga Siarki zmalała z 9 do 1 oczka, a wszystko to za sprawą skutecznego Marcina Dudkiewicza. W końcówce kwarty jeziorowcy ponownie kilka razy błysnęli w ataku i dzięki dobrej grze Doaksa i Corbetta to oni na przerwę schodzili z dwupunktowym prowadzeniem. Dramat gospodarzy zaczął się w trzeciej kwarcie. Przez 3 minuty podopieczni Dariusza Szczubiała nie powiększyli swojego dorobku, dając sobie rzucić aż 11 punktów. W zespole gości skutecznością błyszczał George Reese, świetnie spisywał się także rozgrywający Igor Milicic. Po 30 minutach Siarka przegrywała z AZS-em 59-68. W czwartej kwarcie sytuacja Siarki wyglądała nadal bardzo źle. Na 6 minut przed końcem meczu nasi koszykarze tracili do rywali aż 12 oczek. Zaczęli jednak mozolnie odrabiać straty. Od stanu 77-85 rzucili 6 punktów z rzędu i po tej trójce Millera mieli już tylko 3 punkty mniej od rywali na 90 sekund przed końcową syreną. Malutki rozgrywający mógł zostać bohaterem Siarki, ale zawiódł w dwóch kolejnych akcjach. Najpierw piłka wyleciała mu z rąk w momencie podania do Barycza, a następnie spudłował z dystansu.
W nerwowej końcówce goście zachowali więcej zimnej krwi i to oni wywalczyli komplet punktów. Siarka Jezioro Tarnobrzeg, AZS Koszalin 88-93.
Ja muszę pochwalić dzisiaj całą drużynę, wszystkich. Naprawdę to, co zagrali, gratulacje dla zawodników. Muszę powiedzieć, że jak ja przyszedłem w drużynie, mieliśmy trzech rozgrywających i Igora Milicicza, który grał większość czasu na dwójce. Zostaliśmy bez całej trójki rozgrywających. Igor musiał zagrać cały mecz jako jedynka i zagrał, myślę, że po prostu rewelacyjny mecz. Reszta zawodników pokazali dzisiaj naprawdę charakter i myślę, że to nam dało zwycięstwo. Bardzo, bardzo takie cenne zwycięstwo.
Naprawdę przyjechaliśmy tutaj w trudnych okolicznościach, nie ma co wymieniać, żeby się usprawiedliwiać, ale zespół pokazał serce, walkę i jaja. Wygraliśmy ten mecz, bardzo cenny dla nas i teraz musimy się skupiać na następnych meczach i próbować ratować sezon.
I think we came out the third quarter lackadaisical, and I think the third quarter got to get better.
Tak więc do trzeciej kwarty było dobrze. W trzeciej kwarcie troszeczkę zawaliliśmy, niestety.
Dramatyczne spotkanie w tym sensie, że po raz kolejny pokazaliśmy, że mądrość koszykarska daleko jest od nas. Może to z wiekiem przychodzi, nie wiem. Przeciwnicy, kiedy uzyskali przewagę, to rutyniarze nie dali się już dogonić. Natomiast my w momentach, kiedy mogliśmy przewagę powiększać z 10 czy do 10, takie były dwa momenty w pierwszej połowie, no to graliśmy funny basket podwórkowy i w ciągu to, co robiliśmy w kilka, kilka minut pracowaliśmy na zdobycie przewagi, oddawaliśmy w ciągu minuty, półtorej przewagę.
W 21. kolejce obyło się bez niespodzianek. Planowe zwycięstwa odniosły drużyny z Sopotu, Zielonej Góry, Włocławka i Słupska. W tabeli na prowadzeniu Trefl Sopot. Siarka jest wciąż na 8. miejscu, ale znajdujący się tuż za nią akademicy z Koszalina rozegrali dwa mecze mniej. W najbliższy weekend większość zawodników ma wolne, bowiem 14 stycznia w katowickim Spodku odbędzie się mecz gwiazd Tauron Basket Ligi, w którym udział weźmie trzech graczy Siarki Jezioro. W pierwszej piątce wystąpi Przemysław Karnowski, a wśród graczy rezerwowych drużyny Południa znaleźli się Josh Miller i La Marshall Corbett. Kolejny ligowy mecz Siarka rozegra 22 stycznia w Warszawie z Politechniką. Pierwszy ligowy występ w 2012 roku mają za sobą tarnobrzeskie tenisistki stołowe. KTS Zamek pokonał Gorzowie 3-1. Dla naszego zespołu punktowały Xiu Jie i Renata Strybikowa, która wygrała dwa pojedynki.
Bardzo dobrze zaczęły występy w nowym roku tarnobrzeskie siatkarki. Podopieczne Andrzeja Drubkowskiego pokonały w Tarnowie jedynkę 3-1.
Sponsorem magazynu sportowego jest Irish Pub, Klub Nocny Orbita, Tarnobrzeg, ulica Szkolna 3.